Obecnie w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej znajdują się czterdzieści trzy duże budynki.
Tutaj jest moje małe królestwo, w którym przywracam świetność starym przedmiotom.
Jesteśmy w miejscu, w którym duch puszczy ma swój dom.
Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej jest chyba już jedynym miejscem, gdzie turyści mogą zobaczyć chaty kryte strzechą, poczuć klimat tej dawnej podlaskiej wsi.
Znajdujemy się w pracowni konserwacji zabytków. Tutaj jest moje małe królestwo, w którym przywracam świetność starym przedmiotom. Akurat te drzwi nie wymagały aż tak dużego nakładu pracy, gdyż nie trzeba było wymieniać zbyt dużo elementów, właściwie tylko jeden. Tutaj u dołu jest wymieniona listwa, to trzeba się dobrze przyjrzeć, to mi się udało. Przede wszystkim oczyszczenie drewna z zalegającego brudu i kurzu. Tutaj widać przed pracą, jak wyglądają, bo to są dwuskrzydłowe drzwi. I te jeszcze są nieruszone i widać, jak, jak są mocno szare od brudu. Te tutaj już są oczyszczone. Robione to było metalową szczoteczką, zgodnie oczywiście ze słojami, delikatnie, żeby nie, nie zniszczyć ich struktury. Te ćwieki, właściwie gwoździe stalowe, to każdy trzeba potraktować oddzielnie e, urządzeniem, taką mikroszlifierką. E, delikatnie zdjąć produkty korozji, zabezpieczyć potem każdy taniną, a na końcu paraloidem. E, to jest taka żywica syntetyczna, która niejako pasywuje rdzę, zabezpiecza po prostu, żeby korozja nie, nie pojawiła się ponownie. Drewno natomiast na koniec zabezpieczam specjalnym woskiem. Postoją naprawdę <laughs> bardzo długo i nie będą wymagały ponownego, ponownej ingerencji konserwatora.
Do pracowni trafiają bardzo różne rzeczy, zarówno jeśli chodzi o ich funkcję, ale też wielkość. Na przykład potężne drzwi, które trzeba po prostu od, odnowić, ale też zdarzają się całe meble, komody. W zeszłym roku zrobiłem takie trzy. Był też wózek dziecięcy, który wymagał gruntownej renowacji, gdyż jest to fabryczny produkt, tam powiedzmy, że to gdzieś było okolice lat pięćdziesiątych. Wymagał całkowitego przemalowania, trzeba było niektóre elementy nawet wykonać na nowo, tak jak jakieś śruby wymienić, czy, czy podgiąć nowe blaszki, które były elementami składowymi tegoż. Można go podziwiać w jednym z budynków, jest, jest wystawiony dla oczu zwiedzających. Tutaj mamy wspaniały dar od sołtysa ze wsi Szumowo, który przekazał dla muzeum kilka eksponatów. Są to zawiasy. Ten jest jeszcze przed pracą, przed jego restauracją, gdyż jest bardzo mocno skorodowany. Widać produkty korozji, w stopniu już znacznym ruszyło e, nasz eksponat. E, co chcę z nim zrobić? Usunąć e, z niego te produkty za, za pomocą piaskarki. Wrzucę go do tego oto urządzenia, e, gdzie powietrze pod wysokim ciśnieniem wyrzuci piasek kwarcowy, który usunie te produkty i zawias będzie oczyszczony do gołego metalu. Potem go zabezpieczymy i w ten oto sposób odzyska swoją świetność. Włączamy światło w piaskarce. Z tego obiektu zdejmiemy rdzę za pomocą tego urządzenia. Tego turonia, właściwie kozę, wykonałem na potrzeby skansenu od zera, gdyż był potrzebny na, na, na jasełka. Ponieważ nie chcieliśmy wykorzystywać prawdziwego eksponatu, no to musiałem go wykonać. Tutaj się wchodzi do środka i tu ukryty sznureczek, który i kłapie sobie dziobem. Nie tylko pracuję w pracowni, też muszę czasem jechać po prostu na obiekt, bo trzeba w budynku przeimpregnować coś. Czasem pojawia się podejrzenie żerowania jakiegoś szkodnika i muszę zobaczyć, czy faktycznie, czy trzeba interweniować, czy po prostu fałszywy alarm.
Dostałem takie trzy strugi, w których jest podejrzenie żerowania drewnojada. I teraz y, unieszkodliwimy go w ten sposób, że włożymy go do takiego szczelnego worka, to jest podwójna folia zgrzewana, i wypłuczemy z tego worka tlen. Przez trzy tygodnie worek nie będzie mógł być otwarty. Sprawdzimy, mam do tego specjalny miernik, czy tlenu w tym czasie nie przybyło. Jeżeli nie, to znaczy, że taka kwarantanna wystarczy i tam ani żaden szkodnik, ani jaja nie przetrwają w takich warunkach. To jest robota, sądząc po otworach, które tam nie przekraczają dwóch milimetrów średnicy, jest to kołatek. Są tu odpowiednie wskaźniki, które wskazują na to, jak wygląda mostek. Dział budowlano-techniczny stawia dom z, y, o numerze pięćdziesiąt cztery z Czyż. I ten dom był y, charakterystyczny dla tamtej miejscowości, gdyż był bogato zdobiony. Tutaj y, właściciel, być może kto inny, y, zmienił oryginalny, y, oryginalne zdobienie na zdobienie z płyty wiórowej. Nie jest to trwałe rozwiązanie. Ten ptaszek tu już y, stracił okleinę, kruszy się. Musiałem go po prostu, muszę go wymienić. E, Odrysowałem e, na jego bazie szablon z papieru. E, To przeniosłem na sosnową, e, mocno żywiczną deseczkę. Ona ma niecały centymetr grubości. I e, ten wzór wytnę na wyrzynarce włosowej. W ten oto sposób ten kształt przeniosę tutaj. Pomaluję go w te barwy, zbliżone do oryginału, jak najbliżej oczywiście. I myślę, że po odrestaurowaniu całości będzie naprawdę dobry efekt. Na nudę nie ma czasu, to prawda. Jeżeli jest zła pogoda, to ucieka się z podwórka do pracowni. Jak wychodzi słońce, jest, jest dobra pora na zabiegi przy budynkach, to trzeba pracować przy budynkach. Tę inskrypcję udało nam się oczyścić z olejnej farby, która przez no, po prostu kilka warstw było nanoszonych. Dom miał być piękny, czyli malowano jedną warstwę, trochę się odłuszczyła, kolejną, kolejną i te napisy z czasem stały się bardzo słabo widoczne. Ale po nałożeniu specjalnego żelu do usuwania olejc, czyli olejnych farb, nie tylko, delikatnie skalpelem usuwa się zagłębienia i dzięki temu już jest całkowicie czytelny napis, gdzie możemy przeczytać, że dom został błogosławiony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, a nawet piątego grudnia. Bardzo lubię to, co robię. Sprawia mi to przyjemność, nawet nie potrzebuję jakoś, nie wiem, słuchać muzyki podczas pracy, bo lubię się skupić na tym, co robię.